Coś być może zawiodło, coś poszło nie tak. Premier Donald Tusk wyszedł zadowolony na mównicę, zachwalając wręcz działania podległych sobie instytucji. A wszyscy doskonale wiemy, że zawiódł. Jako premier polskiego rządu zawiódł z uwagi na to, iż przez wiele dni, zanim doszło do tej wielkiej nawałnicy, do tej wielkiej katastrofy i walki z żywiołem setek tysięcy naszych obywateli na południu naszego kraju, Donald Tusk na kilka dni przed powodzią już miał rzetelne, bardzo rzeczowe i konkretne informacje z, ze strony Komisji Europejskiej, z, e, również Czesi informowali nasze służby na temat bardzo poważnego zagrożenia. Nie mówiąc już, szanowni państwo, nawet o instytucjach rządowych, o I M G W, które już dziesiątego, szanowni państwo, dziesiątego września informowało około godziny piętnastej Donalda Tuska o tym, iż zbliża się wielka nawałnica, która grozi katastrofalnymi skutkami.